Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór Państwu. Rafał Gaweł z Oslo, Konrad Ulkowski z Warszawy. I zanim przejdziemy do Piotra Rybaka, krótka wzmianka o tym, co dzieje się w Katowicach, bo tam pętla sprawiedliwości zaciska się nad panią Luizą Chyrą, kamratką, która bardzo jest dumna z tego, że prześladuje osoby pochodzenia żydowskiego, ukraińskiego. Jeśli Państwo nie pamiętacie, to jest ta osoba, która w swoim zakładzie kosmetycznym wywiesiła kartkę, że Ukraińców nie obsługuje.
No, okej, niech nie, wiesz co, ja nawet nie wiem, jak to skomentować. No, to jest tylko jedna z rzeczy, które ona robiła. Miała w ogóle jakąś obsesję na punkcie, pewnie ma nadal na punkcie Ukraińców. Potrafiła zaatakować na ulicy chłopaka, który grał na gitarze tylko dlatego, że śpiewał z ukraińskim akcentem. No i ona natychmiast wkroczyła, kazała mu się stąd wynosić i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast no, przelała się czara goryczy. Pani Luiza Chyra niedawno przegrała jedną sprawę z naszego zawiadomienia. Sąd uznał ją za osobę, która atakowała, znieważała osoby pochodzenia ukraińskiego. Wyrok jest prawomocny. Dwie kolejne sprawy są w toku, no i trzecia się szykuje. Właśnie panią Luizę odwiedzili w domu kryminalni trzech policjantów doświadczonych. Przynieśli jej wezwanie i kazali podpisać, że 30, czyli za już 3 dni chyba, tak, ma się stawić w prokuraturze na przesłuchaniu, gdzie będą jej postawione zarzuty. Natomiast mnie najbardziej zdziwiło to, co się działo po opublikowaniu tej naszej informacji. To zdziwienie członków Konfederacji, którzy mówili, ale jak to? Przecież jej zakład, jej zasady. Ale jak to możliwe? No przecież ma prawo sobie wybrać, kogo sobie wpuszcza do zakładu lub nie. No nie.
No, może sobie powiesić taką tabliczkę Nur für Deutsche. I wszystko będzie okej, no ale Rafał, o czym ty mówisz? No, o Konfederacji, którzy, wiesz, no, ten poseł Fritz, który jeździ do Niemiec nawiązywać kontakty z AfD, błagam cię.
Z AfD, które kwestionuje legalność granic i chciałby rewizji polskich granic i już nie mówiąc o tym, że...
No, oni chcieliby w ogóle jakiegoś powrotu do trzeciej Rzeszy.
No więc wszystkim tym, którzy nie wiedzą, to jest tak, że jeżeli się decydujecie na działanie, jeśli ktoś decyduje się na działanie na wolnym rynku i postanawia otworzyć zakład fryzjerski albo sklep, albo jakikolwiek inny biznes i na tym zarabiać, to korzysta z takiego dobrodziejstwa, jakim jest publiczna możliwość sprzedawania swojej oferty. Ale wiążą się z tym pewne obowiązki. Jeśli publicznie otwierasz zakład, to znaczy, że masz obowiązek obsłużyć każdego i nie możesz sobie napisać, Żydów nie przyjmuję, Rosjan nie przyjmuję, Ukraińców nie obsługuję, dlatego że to będzie dyskryminacja. Możesz napisać na przykład, że
No dobrze.
nie przyjmujesz ludzi płacących gotówką albo nie przyjmujesz ludzi płacących kartą. To tak, dlatego że to nie jest prześladowanie, bo nie dyskryminujesz ludzi ze względu na ich cechy, na które nie mają wpływu. Nikt nas nie wybiera sobie koloru skóry ani narodowości, w jakiej się urodził.
A jak napiszę, że nie obsługuję członków PiSu?
To poważnie bym się zastanowił, czy nie będzie to znaczy tak, jeżeli użyję jakiegoś dodatkowo jakiegoś słowa, które można uznać groźby bezprawne,
No ale przynależność do partii nie jest czymś, z czym się rodzimy.
znaczy zgodnie z obowiązującym dzisiaj prawem, to nie będzie przestępstwo.
Jest to wybór.
Natomiast jeśli doda się...
Rafał, zgodnie z obowiązującym dzisiaj prawem to też nie będzie przestępstwem, jeżeli się różne inne rzeczy napisze. Niestety po tym, jak pan Ziobro stwierdził, że wolno dyskryminować jako minister, przepraszam, to brzmi cały dzisiaj, z dzisiejszej perspektywy, to zawsze brzmiało śmiesznie. Minister Sprawiedliwości Zbigniew Ziobro. Gdzie ta sprawiedliwość, to nie wiem. On stwierdził, że na jego doprowadził do tego, że zniknął przepis, który uniemożliwiał czy zabraniał w ogóle odmówienia wykonania usługi bez ważnej przyczyny. Czyli na przykład wykonania usługi komuś z powodu jego rasy, pochodzenia albo orientacji seksualnej.
Nie, z powodu orientacji seksualnej można odmówić, dlatego że orientacja seksualna do tej pory nie była chroniona przez kodeks karny.
Nie, nie Rafał. Rafał,
Rozmawiałem z policjantami z Katowic,
ale on, dobrze, tyle tylko, że on zlikwidował ten przepis z kodeksu wykroczeń zupełnie. Znaczy on, Trybunał Julii Przyłębskiej na wezwanie Zbigniewa Ziobro. Bo Ziobro nie mógł się pogodzić z tym, że to była ta słynna sprawa tego drukarza z Łodzi, który odmówił osobom LGBT wydrukowania materiałów promocyjnych.
ale to nie, to mówimy o innym, ale to mówimy zupełnie o innym porządku, bo mówimy tutaj o, tak jak mówisz, o kodeksie wykroczeń. Natomiast dochodzeniowcy z Katowic podeszli do tego zupełnie od innej strony. Oni po prostu uznali, że taka kartka z napisem nie wpuszczam Romów na przykład, albo nie wpuszczam Żydów, jest znieważeniem osoby ze względu na ich pochodzenie.
Ja się bardzo cieszę, bo próbowaliśmy tę ścieżkę orzeczniczą wielokrotnie przepychać w czasach PiSu i było to wielokrotnie odmawiano ścigania, stwierdzając, że to nie jest w ogóle żadne znieważenie.
Czasami się udawało, czasami nie. Teraz się zmieniły czasy i I tutaj pani Luiza Hyra ma duże kłopoty właśnie z powodu tego, że taką kartkę zawiesiła, a właśnie tutaj prokuratura i policjanci podeszli właśnie z tego powodu, to znaczy jeżeli ktoś zawiesza kartkę typu Ukraińcom i psom wstęp wzbroniony, albo Ukraińców nie obsługuje, to jest to znieważenie z powodu twojej narodowości.
Nie? No.
I tak prokurator do tego podszedł, z czego się bardzo cieszymy.
Jakby pan Ziobro podszedł do tego, gdyby ktoś powiesił kartkę, na przykład katolików nie obsługujemy. Co byłoby tak samo skandaliczne, natomiast wydaje mi się, że no właśnie, pan Ziobro, zwany także niegdysiejszym ministrem sprawiedliwości, no, zupełnie inaczej traktował orientację seksualną oraz wyznanie, które można sobie zmienić, jeżeli się chce.
Dokładnie. To chyba przejdziemy do naszego głównego dzisiaj bohatera, czyli Piotra Rybaka.
Bohatera, zwanego wędkarza.
Tak.
Bardzo mnie śmieszy, jak patrzyłem na to, jak się żrą pomiędzy sobą dawni przyjaciele Piotr Rybak i Jacek Międlar. I Międlar właśnie uparcie nazywa Piotrem Wędkarzem.
No taka złośliwość. Znaczy żarty z nazwiska to taki najbardziej jedna z najbardziej.
Tam chodzi o coś innego. To nie chodzi o żarty z nazwiska, to chodzi raczej o to, że Międlar najwyraźniej uważa, że jeżeli kogoś nie poda jego nazwiska, to nie naraża się na pozew czy też prywatny akt oskarżenia.
No to bardzo naiwne. To się nie dziwię, że Międlar przegrał z nami 4 procesy karne w takim razie.
Nie 5? Mi się cały czas wydaje, że 5.
Policzymy to dokładnie.
No ale poczekaj, no bo to zależy, jak to liczyć, no, bo jeszcze ten jeden za Marsz Równości.
No tak. Jeżeli chodzi o Piotra Rybaka, to tam się nad nim zbierają takie... Bo kiedyś mówiliśmy, że czarne chmury, teraz mówimy, że to są chmury gradowe. I niedługo się będzie oberwanie chmury, mam takie wrażenie, dlatego że Piotr Rybak właśnie postawiono mu ponad 20 zarzutów w postępowaniu, które zostało przez nas zainicjowane w 2022 roku chyba, tak? Z tego co pamiętam.
W marcu 2022, czyli niedługo będzie, miną 3 lata od czasu złożenia przez nas zawiadomienia.
My tam dostarczyliśmy ogromny materiał i żeby było śmieszniej, ten materiał to był urobek tylko z 3 miesięcy. Ze stycznia, lutego i marca 2022 roku.
Z tego co pamiętam, to było kilkadziesiąt dostarczonych przykładów takich nienawistnych wpisów. Oczywiście w czasach prokuratury pisowskiej i ministra Ziobry tego typu sprawy bardzo, bardzo wolno się toczyły. Natomiast
Prokuratura Ziobry wręcz broniła Rybaka, bo przecież wówczas, kiedy został skazany w 2019 roku za spalenie kukły Żyda na rynku we Wrocławiu, to prokuratura Ziobry wystąpiła z wnioskiem o obniżenie mu kary.
to prawda. Bywały też przypadki, kiedy prokuratura po prostu wycofywała akty oskarżenia przeciwko Rybakowi i przeciwko innym członkom skrajnej prawicy. Tak się przypadkiem składa, że jeśli Państwo pogrzebiecie w czeluściach internetu, to bez problemu natkniecie się na zdjęcia liderów dawnej Solidarnej, później Suwerennej Polski, teraz PiS-u, za którymi stoi albo obok których stoi Piotr Rybak. I to nie są zdjęcia, które zostały wykonane w taki sposób, że pan Piotr Rybak po prostu podszedł gdzieś, stanął, tak jak to robił Marek Majcher, który wyjechał do Czech, był ścigany przez policję i tam jak taki gołąb, który gdzieś tam błąka się po mieście, wypatrywał jakiegoś znanego polityka, potem podbiegał i prosił, żeby ktoś mu cyknął zdjęcie, a następnego dnia na swoim Facebooku pisał spotkanie premiera w Republiki Czeskiej z Markiem Majcherem, dziennikarzem niezależnym. Tak było tutaj w przypadku, tak w przypadku pana Piotra Rybaka sprawa wyglądała zupełnie inaczej, bo jak widzicie tutaj Państwo, Piotr Rybak jest organizatorem wiecu, a na tym wiecu udziela się Patryk Jaki. I tak działo się bardzo często. Na przykład Piotr Rybak był zapraszany na konwencję Solidarnej Polski, to widzieliśmy na poprzednim zdjęciu, prawda?
Ruszała wiara w pole, od Chicago do Tobolska.
No właśnie.
Wspólne śpiewy z ministrem Ziobrą. No właśnie. Natomiast wracając przez pewien czas wydawało się, że Piotr Rybak jest właśnie pod ochroną. Wtedy, kiedy występował razem z Jackiem Międlarem, to oni wręcz Wznosili toasty za ministra Ziobro, po tym jak się okazało, że właśnie sprawy, za które mieli odpowiadać karnie, nagle w cudowny sposób się tam rozmywały. Piotr Rybak miał iść do więzienia, ale ostatecznie nie poszedł. O, to jest właśnie to, jak panowie obaj wznoszą toasty za ministra Ziobrę. Natomiast no, koniec końców nawet minister Ziobro kogoś takiego jak notorycznego antysemitę Piotra Rybaka nie wybronił. Po raz pierwszy Rybak trafił w 2019 roku do więzienia, a później tych wyroków ma, wiesz, że on już ma 8 wyroków.
Tak, to prawda, to prawda.
Wyroków za szerzenie nienawiści i nic mu to nie dało do myślenia. Jak się zajrzy na jego media społecznościowe, to ten facet, on ma w ogóle jakąś obsesję na punkcie Żydów. On widzi Żydów wszędzie. Podejrzewam, że jak się uderzy w mały palec u nogi, to też wyklina, że to Żydzi postawili mu tę szafkę na drodze. To jest coś, znaczy wyjątkowy przypadek kogoś, kogo doświadczenie niczego absolutnie nie uczy.
Może dlatego, że polskie sądy zbyt łagodnie się z nim obchodziły. Zamiast trafić do więzienia, odsiadywał w domu z obrączką na nodze wyrok i wykorzystywał ten czas do popełniania kolejnych przestępstw. W tym czasie, kiedy był z obrączką na nodze w domu, dokonał moim zdaniem tak około 200-300 kolejnych czynów zabronionych, korzystając z internetu. No to jeżeli sądy w ten sposób traktują w Polsce, pozwalają na przestępcom w dalszym ciągu grasować, bo jest potrzeba łagodnego traktowania takich osób, no to nie dziwmy się później, że mamy gościa, który ma 8 wyroków karnych. Natomiast mam wrażenie, że teraz czasy się trochę zmieniły i mam takie wrażenie, że też sąd, który otrzyma ten akt oskarżenia, o którym dzisiaj będziemy rozmawiali, już rozmawiamy, będzie miał troszeczkę inną perspektywę, dlatego że my w tym procesie będziemy występowali. My będziemy oskarżycielami posiłkowymi, my będziemy organizacją, która tam będzie działała.
Ja właśnie mam w ręku to zawiadomienie, tak starałem się sobie przypomnieć, no to jednak 3 lata już minęły. Te nowsze jego wybryki znam, natomiast to nie pamiętam. To jest strasznie dużo, no po prostu oczywiście zakłamany, obrzezany śmieć, ukryto społeczeństwo pierwotne. Polacy, pisze do tych, co przyjęli pod swój dach ukrów, ile wam przywieźli robactwa. I tak dalej, i tak dalej, ale tu są takie jeszcze rzeczy.
Gdzieś, gdzie on, no właśnie, prezydencie Putin, czyń swoje za śmierć i mord naszych polskich przodków. On wielokrotnie zwraca się tam bezpośrednio do Putina i żeby mordował.
No,
Tak. I znowu Żydki wtrącają się w sprawy polskie. My, nacjonaliści, jeszcze wam pokażemy, gdzie jest wasze miejsce. To jest na przykład coś takiego. Albo na przykład to jest czas najwyższy pogonić Eskimosów. To jest taki, chodzi oczywiście mu o Żydów, z Polski. Te kur nic nie nauczyły się przez palenie w piecu. Cudowne, prawda?
Mam takie wrażenie, że za ten akurat, za te czyny sąd przysoli mu naprawdę karę bezwzględnego więzienia. I te rzeczy, które tutaj odczytywałeś, to były jego wpisy z okresu, kiedy on był członkiem faszystowskiej organizacji Kamractwo.
On już wtedy był? Poczekaj, zastanawiam się.
Był Konrad, bo w 2021 roku występował w Kaliszu na
No tak, 22. Tak, w Kaliszu na takim wiecu antysemickim.
pędzie
Ale kochani rodacy, żeby tak było jak mówię, musimy mieć wielką odwagę. Musimy walczyć i nie wolno się nam poddawać, bo Polska to jest nasza ojczyzna, bo Polska to jest nasza matka i musimy o tą matkę zawalczyć. Kochani rodacy, kamraci, najciężej się żyje Polakom w własnej ojczyźnie, w Polsce. Dlatego, jak tu mi koledzy podpowiadają, tak, jak się zjednoczymy, to zwyciężymy. I tą hołotę polskojęzyczną, jak w 68 roku pogonimy do Izraela. Brawo! Brawo!
No właśnie, to jest taki fragment jego wypowiedzi, za którą on staje przed sądem w innym procesie, razem ramię w ramię z Olszańskim, Osadowskim, Porębą, organizatorami tego antysemickiego spędu w Kaliszu w 2021 roku. Ale tak swoją drogą to jest ciekawe, bo Piotr Rybak nie jest w stanie długo utrzymać żadnych znajomości, przyjaźni i tak dalej, bo najpierw pokłócił się z Jackiem Międlarem. Przez długi czas byli parą, taką, no oczywiście parą
medialną,
no medialną powiedzmy.
aktywistyczną.
<laughs> Aktywistyczną, tak.
Takie dwa aktywiszcza faszystowskie.
Tak.
Tak.
Wszyscy trzej panowie byli właśnie, pamiętam, na takim spędzie przeciwko, razem z różnymi faszystami, tym rasistami i tak dalej, z kibolami z Wrocławia okolic. To był Marsz Równości. Ja pamiętam właśnie jednego, tutaj po lewej stronie stoi Roman Zieliński, już nieżyjący, taki samozwańczy w gruncie rzeczy szef czy lider wrocławskich kiboli, autor książki Jak pokochałem Adolfa Hitlera. Na środku były ksiądz, suspendowany ksiądz Jacek Międlar, no i po prawej stronie właśnie Piotr Rybak.
Mhm. No.
Tak, wszyscy trzej byli na tym wiecu przeciwko Marszowi Równości. Pamiętam, jak prosto w twarz mi przez megafon wrzeszczał Rybak do mnie, stojąc ode mnie metr.
Tak jak powiedzieliśmy, te nowe zarzuty, które usłyszał Rybak, to jest ponad 20 czynów zabronionych. Za każdy z nich powinien dostać tak naprawdę do 2-3 lat pozbawienia wolności. Ja wiem, że sąd prawdopodobnie to jakoś sumuje, ale z mojego doświadczenia wynika, że przy takiej kartotece i przy takiej ilości zarzutów to tam się bez wyroku z bezwzględnym pozbawieniem wolności raczej nie obejdzie. Natomiast
No zresztą chyba w innych sprawach też. No, dzisiaj dostałem pismo, nie wiem, czy widziałeś. Jedna z prokuratur, na razie nie będę mówił, która, wszczęła inne postępowanie w sprawie Rybaka.
takich postępowań jest wiele. My przeczesaliśmy jego aktywność, jego życiorys, jego to, co wpisywał, jego media społecznościowe i przyznam szczerze, to jest taki urobek, że można by wielu neofaszystów nim obdzielić. No wszystkie one zostaną przekute na zawiadomienia. A chcę tutaj przypomnieć, że mamy 10 lat na zgłoszenie każdej sprawy. Także spokojnie, nie spiesząc się, będziemy w miarę sił i środków będziemy sobie kolejne sprawy inicjować. Mam wrażenie, że jak tak dalej pójdzie, to będziemy mieli efekt Olszańskiego, czyli efekt kuli śnieżnej, która może spowodować, że panowie po prostu nie wyjdą przez wiele lat z zakładu.
Ale wiesz co, przepraszam, to już mamy, bo Rybak i Olszański idą łeb w łeb, bo znaczy jakby nie było, to jednak na razie zwycięża na czoło. Przed ten peleton kamracki się wysforował Rybak, bo już ma 8 prawomocnych wyroków. Olszański jeszcze tylu nie ma.
Olszański ma 7, więc
Ale nieprawomocne jeszcze niektóre.
nie, właśnie prawomocnych, bo tam były też wyroki takie, nie wiem, z takim blogerem na przykład z Bieszczad przegrał.
Tak, ale to wiesz, to prywatny akt oskarżenia. To...
No to też jest sprawa karna, także tutaj to się zbiera, zbiera, zbiera.
Tak, no ale jednak inny ma ciężar gatunkowy.
Natomiast tak, za chwilę myślę, że Olszański dogoni Rybaka. Zresztą, wiesz co, może zrobimy sobie na stronie taki ranking, który z panów ma więcej spraw i który jest w tej chwili w czołówce. No,
Może w ogóle, wiesz, trzeba będzie zakłady przyjmować.
no, to dobry pomysł. <laughs> To dobry pomysł. Także Rybak musi mieć na baczności. Ja widziałem, że dzisiaj nic go to nie nauczyło, ta informacja. Znowu wstawił treści antyukraińskie, antyżydowskie. Znowu będzie miał kolejny proces. Ja nie wiem, ten człowiek chyba lubi być sądzony, lubi być na ławie oskarżonych, takie mam wrażenie.
Oj, chyba tak. Nie wiem, może taki rodzaj masochizmu.
Dobrze, dziękujemy Państwu za dzisiejsze spotkanie. Jutro będziemy opowiadali o kolejnych naszych sprawach. Jak Państwo widzicie, każdy nowy tydzień to nowe akty oskarżenia, nowe wyroki. No, prowadzimy ponad pół tysiąca spraw rocznie, więc są takie dni, takie tygodnie, kiedy naprawdę tych sukcesów mamy bardzo, bardzo dużo. Będziecie o tym Państwo czytali w najbliższych dniach w prasie, będziecie czytali o tym w mediach społecznościowych, w gazetach, w telewizji, bo dzisiaj mieliśmy, ojej, chyba z 5 czy 6 redakcji, które się do nas zgłosiły, informując, że będą opisywały nasze działania.
Także życzymy miłej lektury. Na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia.